Witamy, witamy. Jesteśmy na polu, na którym Ola, o, gdzieś z tamtej strony trafiła yy, ten medal.
No tam.
Do dzisiaj, no pokazałem to tam. Do dzisiaj nie wiemy, co to za medal.
O.
Yy,
Surprise.
no, lecimy dzisiaj z drugiej strony. Krótszy kawałek. Także, także tyle. Takie przywitanie. Piękna pogoda, trochę wieje. No to do pierwszego. Musiałem wrócić po, po łapkę. Zapomniałem z tego wszystkiego. I co chciałem powiedzieć. Tam na społeczności napisałem, że myślę, myślimy nad zmianą nazwy kanału. Z uwagi na to, że no, Mustafa Gold jako ja, jako Mustafa tego, a, a chodzimy razem. Tak myślę o nazwie jakiejś, coś, żeby też, nie wiem, żeby, żeby w nazwie, nie wiem, coś z Olą, coś, coś wspólnego było, jakiś wspólny ten, no nie wiem, jakbyście mieli pomysł na nazwę kanału, to, to zajebiście. Idę zobaczyć. Ola wygrała konkurs na pierwszą monetkę dziesięcioma groszami. Nie pokazywałem. Jest przypinka.
Ale co?
Yy, N S D A P. <laughs> Ha, ha, ha. Czad. Pięknie. Pokaż. Patrz, i z igłą.
Z igłą, z igłą.
Ale ty masz fart.
To dlatego, że Maćka szpadelek dzisiaj mam.
<laughs> Ja Oli zrobiłem się psikusa i nie zabrałem jej szpadelka. Wróciłem do, do auta Maćka, no i mój, nie? No i oczywiście dostało mi się na początku po uszach. No ale nic tam. <laughs> Fajnie, fajnie, super. A ja mam też coś ciekawego. Też mam coś ciekawego. Co mam? Uchwyt od, od szuflady. Uchwyt! Przeczyszczę. Tak się prezentuje mój pierwszy dzisiaj fancik.
Fajna rzecz. Super. Nic, lecę dalej. Co jest to śmieci, nie?
Śmieci to jest masakra.
<laughs> Ostatnio nazbieraliśmy pół wiadra. Aluminium to było ze dwa kilo. Mam monetkę. Fenolka cesarstwa. Dokładnie. Wypolerowałem go, ładniejszy nie będzie. tysiąc dziewięćset trzeci rok. Czekaj, idę. Bez kopania na wierzchu?
No. Myślałam, że to jest nakrętka, bo dziura ma, nie?
Mhm.
A tu widzisz, tu jest data. Gdzieś tutaj jest o tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Ale co to jest?
Szwedzka?
Nie wiem, co to jest za moneta. Na pewno to jest moneta, ale... No tak, teraz fajnie widać. Belgin. Belgia.
Belgium, belgijskie.
No. No.
Mam chyba taką.
Tu jest dwadzieścia pięć chyba, nie?
Na pewno. Mm, dwadzieścia pięć. C S. Mam taką. Na bank, coś w tym stylu.
Ja dzisiaj...
No fajnie, fajnie.
No. Bez kopania. Że ona... Myślałem, że to podkładka będzie.
Super.
Może jakie to duże. Żebyście mi powiedział, że to jest...
Francja elegancja.
I wszystko.
<laughs> A ja takie fanty kopię. <laughs> Ola kopie jakieś śruby. <laughs> A śrub to my nie kolekcjonujemy. Jest drugi fenolek. No i tyle. Kolejny dołek. I chyba mam połówkę monety. No, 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 no. Coś fajnego.
pięć złotych.
Coś fajnego. No, wygląda jak pięć złotych. Czekaj, złapię ostrość. Widziała ty to?
No to jakaś zawieszka chyba jest.
Przypina jakaś.
Pinka jakaś, nie?
Tarararam.
Coś szczotkę?
Pewnie.
E, mam guzik w kolekcji e, berlińskiego tramwajarza i znaczek jest bardzo podobny i tutaj też jest ban na górze. Nie umiem się do, doszukać. Chyba nie ma Berlin napisu. Tu jest Kreuzburg. <laughs> Ty, yy, kluczborskiego kolejarza, bo tramwajów w Kluczborku nie ma. <laughs> Odznaka jakiegoś kolejarza. No, z Kluczborka. Ale czad, ale
Baterii, to taka duża.
dupka od baterii.
Taka wielka.
A wiesz co ja mam?
Nie wiem, co ty masz.
<laughs>
Nie posikaj.
Czad. Przyjdzie czas, to i się posikam. <laughs> Tararam, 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 tararam. To, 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 to.
Janczarek?
Janczarek. Chyba janczarek. Dawaj mi tutaj szczoteczkę.
Po co ci szczoteczka? Powiedziałeś, że nie używasz szczoteczki.
Ja nie używam, jak nie mam. <laughs>
Dawaj.
Proszę, czyść. Czyść właśnie pani. Delikatnie. Delikatnie. Co? Rozwalony tutaj? Czy to nie janczarek? To chyba nie janczarek.
Nie wiem, co to jest. Ale to raczej nie wygląda.
Mm, a, tak pięknie wyglądało.
To wygląda. Poczekaj, ja go naprawię.
Wszystko. Ej. Dobra, weź przełóż ten.
To jest ten, coś w środku, dziura tu jest.
No. C. No i dupa zbita. A miało być, a miało być tak pięknie.
Nie wiem, co. Nie wiem, co to jest. To kolczyk.
Zepsułaś wszystko.
Ja zepsułam.
Patrzcie. Wszystko zepsuła. Dobrze nie widzicie moje...
Co to za złom wykopałeś?
Dobrze nie widzicie mojej miny. <laughs> Kula niezgody. <laughs> Jak to Ola mówi, wygląda jak dzbanuszek. Fajna. W niektórych województwach zabytek, a u nas niekoniecznie. Fajny muszkiecik. Nic, lecimy dalej. Ach. Chciałem krzyknąć, mam medal. Ik. <laughs> Ale i tak nie usłyszy. Jest medalik.
Kolejny maryjny. Polski medalik. O, już taki mam. Na bank. No i elegancko. Szczęka dinozaura. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Co to to jest? Hm. Może resztę znajdę. To się poklei. Pokręteło. Poka, poka. Pokrętło od lampy naftowej. Duże. Nawet bardzo. Proszę. Jak koło od deskorolki. A ja mam akurat guziolka takiego. Kalesoniaczka. Co tam masz? No i bardzo dobrze. Kara musi być. No, żeby to było ostatni raz. Yy, ja wykopałem dwa razy po dziesięć groszy, nie nagrywałem. Ale patrzcie, to co tutaj, tu, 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 tu. Hehehe. Zgadnij, co mam. Zamienię się z tobą za N S D A P. Zamienię się z tobą za N S D A P. No i kończymy już. Jeszcze wykopałem chyba dziesięć groszy. I jakieś kółeczko. Idę zobaczyć, co tam Ola ma i, i do podsumowania. Syp, nie wstydź się.
Ty jesteś.
No, pani. Komu to chciałaś przykręcić śrubkę?
Nie wiem, ale znalazłam nawet dwie.
O, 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 widzisz? Ja też mam kawałek takiego czegoś.
No. Nie wiem, co to jest. To jest jakaś blaszka, nie wiem, co to jest.
Hmm, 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 hmm. To odłożymy.
O co to, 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 to jest?
No, powiem ci, że nie wiem.
Nie, ja też nie wiem, jakbym wiedziała, to bym się ciebie nie pytała, co to jest. To jakąś taką blaszkę, no, ale ja rzuciłam.
Dobra, teraz ja wysypuję się.
Czekaj, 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 jeszcze. Czekaj, ja jeszcze nie przegrzebałam.
Przegrzebki, tak? Jak to?
Nie, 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 bo to taką blaszkę znalazłam sobie, ale nie mogę jej teraz. O, widzisz, to jest blaszka z...
Z?
Nie wiem z czym. Tutaj taką znalazłam, tutaj i jeszcze druga część jest, był napis jakiś, ale gdzieś druga część mi się to złamało. Czy nie? Pęknęło.
Pęknęło?
Pęknęło.
Czy pękło?
Jeden dzień. Dobra. Pęknęło, czy pękło, czy popękało. No to tyś tu nic nie nakopał.
Nie, wcale. Dwa kilo.
Łopie. Co to jest?
Zegarek.
Mhm. A to jest, o, o.
Jancz... Janczarek.
Janczarek, mhm.
Mhm. O, to jest to. To jest to. Pasi to do tego?
No to na pewno pasi, tylko to brakuje czegoś jeszcze.
O.
Trzeba to zostawić? Może jeszcze na tym polu zejdziemy. Ciekawe co to.
Nie było nic, nie? Takiego.
Nie.
Kurde, komary gryzą normalnie.
No gryzą, gryzą.
Nie no. To było piękny sygnał. Był dziewięćdziesiąt sześć równy. Miedziana, miedziana rurka. Dobra, to tyle ze śmieci.
No słuchaj.
No i... Ała, kurde, komary gryzą. Yy, yy, kurde, jestem tak zmęczony, że normalnie...
Dwie dwugroszówki. Chyba dwadzieścia groszy, dziesięć groszy, pięć groszy, złotówka i jeden fenol.
Ja trzy razy po dziesięć groszy, raz dwadzieścia. Dwa feningi. Medalik. Dwie wpineczki. Ta druga ładniejsza. Ładniejszy stan. O, a to jest z lampy naftowej. <laughs> A ja popatrzyłem, a jakieś kółeczko. Także ty masz z lampy i ja mam z lampy.
Bo jest trochę większe.
No i złotówka, znaczy połówka dwójki.
No a to umyjemy w domu i, i zobaczymy, co to jest. Także my kończymy. Pozdrawiamy serdecznie Brodatego Zbira. Dziękujemy za pozdrowienia w filmie. Dziękuję, dziękujemy za polecenie naszego kanału. Pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się, hejka.
Narka.
Do następnego wypadu. Myślę za, za dwa dni, bo muszę dać sobie trochę luzu. <laughs> No, także pozdro, hej.
Pa.